O, lata, lata. Nie topę.
Widzisz, latał tam.
No.
No i to jest główny korytarz, zobacz, jaki on jest wielki, chodź trochę.
No może będzie mu się chciało przelecieć tutaj nad nami. Ale chyba mu się nie chce. Może jeszcze jakiś będzie lat. No słuchajcie, jesteśmy...
Jesteśmy wszyscy.
Wszyscy jesteśmy?
Tak.
Na dworcu kolejowym też jesteśmy, tak? Dworzec kolejowy, dlaczego? Słuchajcie, najszerszy, najwyższy korytarz, jaki mamy w systemie. Takich dworców, takich poszerzanych miejsc jest chyba. Jest w sumie osiemnaście i dworzec kolejowy to jest, słuchajcie, nic innego jak miejsce dla mijanek kolejek. Tak? Zobaczcie, mamy dwa pasy torów. Prawda? A przed nami droga głównego ruchu w kierunku, tam gdzie jest kolega, to jest sześć kilometrów. Jak widzimy, jeden pas. Słuchajcie, żebyśmy tam nie kolidowali, to z kolegą proponuję, pójdziemy sobie w przeciwnym kierunku.
A te rury to są świeże teraz, tak?
Nie. To jest wszystko pojęte. Słuchajcie, kolor myli, prawda?
Co?
Kolor myli, prawda?
Tak, tak, tak.
Stan zachowania, prawda? Na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć procent te rury nie były odnawiane od czasu wojny.
A co, do czego one były?
Sprężone powietrze, odprowadzenie spalin, doprowadzenie, doprowadzenie powietrza. Ale słuchajcie, wiadomo jakie były czasy, tak? No też. Yy, było to zabierane, demontowane. To też z drugiej strony tak tłumaczę trochę tych tubylców, bo to niektórzy na przykład gdzieś tutaj, prawda, ci przesiedleńcy, prawda, no tam trochę i nabałaganili ci Niemcy, prawda, i to było niemieckie, to było złe, rozkradane i tak. I to ma miejsce, słuchajcie, do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Wchodzi kto chce, robi co chce. I stąd większość tych napisów gdzieś sprayem porobiona, prawda, i tak dalej. Ale jeżeli się gdzieś tam przyjrzeć, poczytać, popatrzeć na te daty, są i nowsze daty. Z, z lat dwutysięcznych nawet, prawda? Słuchajcie, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym wszystkie wejścia, dwadzieścia jeden wejść, wyjść do tych schronów stoi, prawda, ym, pootwierane, tak? Ym, od roku dziewięćdziesiątego jest to wszystko pozamykane za pomocą yy, krat. I teraz, jeżeli jest krata, krata to jest też złom, tak? Druga sprawa, ktoś tutaj wchodził, no, żeby zaspokoić swoją ciekawość, tak? I na przykład rok dwutysięczny ktoś rozpiłuje kratę, wchodzi do środka, podpisuje się z tą datą dwa tysiące, prawda? No. Wychodzi, za dwa tygodnie, za miesiąc znowu ta krata zostaje, prawda? To wejście zostaje zabezpieczone. I tak trwa to do dzisiaj. Tylko, o już może przesadziłem, bo od jakiegoś roku mamy system no naprawdę szczelny, nikt nam nie wchodzi, tutaj nikt nam nie, nie bałagani. Mm, I wszyscy są bezpieczni. Tutaj mam, słuchajcie, na myśli bezpieczeństwo ludzi, bo i wypadki były wypadki śmiertelne, ale też, słuchajcie, bezpieczeństwo nietoperzy. Bo zdarzało się, że przez te nie, otwarte wejścia yy, ktoś wchodził i po prostu palił nietoperze nam. Takie tutaj mieliśmy skrajne jakieś sytuacje, tak? Nieprzyjemne. Dlatego system trzeba zamykać, prawda? I no, to maszyny z tamtego okresu, tak mamy wystawę.
A to zostały czy oddali? Zostały czy oddali?
To jest tokarka. Kopiarka, kochani. Ciekawa maszyna. Tak, zobacz. Jak tym poruszasz, widzisz? To, to powtarza ci ruch, ale w innej skali. Jeżeli tam sobie postawisz szablon, tutaj, to tu, patrz. Możesz sobie skopiować ten, bo tu kładziesz sobie szablon i tym, y, tym bolcem jeździsz tędy, a tutaj powtarza ci ten ruch.
Manipulować.
Czyli jakby kopiujesz, nie? E, kolejna w mniejszej skali tokareczka, kolejna frezarka, kolejna wiertarka. A to jest, kochani, silnik. A to jest dwunastocylindrowy silniczek dwurzędowy w układzie V. Tylko on stoi teraz do góry nogami. On normalnie powinien stać tak. Zobacz.
Słuchajcie, zapraszam do nas zbiórkę i wracamy.
Wiesz, największa obrona i walka to była na tym pancerwerku tam u góry, nie?
Tak, dobrze.
A tutaj to komunikacja, zaopatrzenie, wymiana ludzi
U nas zawsze były tylko takie malutkie, malutkie.
i tak dalej. I mogli otoczyć spokojnie to u góry, nie? Co z tego, skoro pod ziemią dostarczyli im żarcia, amunicji, wody, zabrali rannych, dowieźli ludzi niezmęczonych, a tych zabrali gdzieś do tyłu, żeby się przespali, nie?
Ja kiedyś mamie się pytałem, a dlaczego
Można się było bronić całymi tygodniami.
O nie, nie.
O nie, schody.
Wcale, że nie. Liczyłam schody. O. Teraz ci powiem. Ile?
Ile było wysokości?
Ile?
Ile schodów?
Schodów.
No i to już nie koniec.
No nie.
Była trzecia.
Dwadzieścia jeszcze.
Oj, oj.
Dwadzieścia.
Dzisiejsze nie zdawały egzaminu.
Te schody mnie zmęczyły. Naliczyłam sto pięćdziesiąt.
Mogą zmęczyć. No jeszcze parę przed nami.
Jeszcze?
No, kończymy.
Nie, ja już nie schodzę.
Ile ci zegarek pokazał?
Się robi ciepło. O ja pierdzielę. Muszę cofnąć. O ja pierdzielę.
Jak królowo.
Dobrze. A więc gdzie wchodziliśmy widać, tak?
Ale masakra.
I tam mniej więcej musimy wrócić. Teraz pytanie. Górą czy dołem? Dołem są, dołem są, tak.
Dołem idziemy z powrotem.
Powiem wam tak. Tam dołem. O tej porze roku dołem, ale jesień, wiosna, więcej odpowiedzi górą. Tak. No słuchajcie, ja tu byłem odpowiedzialny za to, żeby znaleźć wyjście. Pomocnicy byli odpowiedzialni, żeby was wyprowadzić, także podziękujmy brawami. Udało się, ja drugi dzień w pracy. Też nieźle.
A my pierwszy dzień, a co? Drugi!
Także, także słuchajcie, no...
Pomagałem.
No, Piotrek, bez ciebie, chłopie.
Eee, to tobie też.
Brawo Piotrek, zgadza się, przepraszam, zapomniałem o tobie.
Drzwi!
Tak, słuchajcie, wyszliśmy sobie w miejsce, gdzie powinien stać pancerz, ten pięćdziesięciotonowy. Gdyby nie to, byłoby ciężko stąd wyjść, bo patrząc na tył tego obiektu, nie posiada ten obiekt takiej ściany jak tamten, który wchodziliśmy, z tą charakterystyczną ścianą, prawda, tymi drzwiami, otwory wentylacyjne. Czyli załoga po prostu takiego obiektu musiała się dostać sąsiedni.
To jeszcze tam tylko chwilę.
Dobra, i teraz tak, słuchajcie, wracamy sobie górą, taka ścieżka nas zaprowadzi na, do zębów smoka. Gdy będzie droga, nie idźcie w, w lewo drogą, tylko przejdźcie drogę i będą zęby smoka, te pachołki betonowe, w lewo i do parkingu. Po drodze będzie stała, mm, może stać taksówka. Kto będzie miał ochotę, piętnaście złotych chyba od osoby, pan bierze dziesięć od dzieciaka, to już mówię dla chętnych, można się przejechać, tak? Korzystając z tego miejsca, że, jesteś, że jeszcze jesteśmy razem, to ja wam podziękuję za wycieczkę.
Dziękuję bardzo.
Nie? Dawaj, ładuję się na pakę, kochanie.
Zapraszam.
Będzie ekstremalnie, czy nie bardzo?
Wszystko zaraz powiem. Uwaga na głowę, tak?
Oj.
O Jezus, ja już na czwóraka bym mogła po tych schodach wejść.
Dobra, połowa nie wiem do czego służy.
Do, do...
Nie no.
Pan tam pani.
Klimatyzacja, prosimy zamykać drzwi.
Dobrze, słuchajcie, parę słów o tym pojeździe. B T R sto pięćdziesiąt dwa, tak się nazywa to cudo radzieckiej techniki. Pierwszy seryjnie produkowany kołowy transporter opancerzony dla piechoty. Produkcją zajmowała się firma ZIS, później firma ZIŁ pod Moskwą. Ten egzemplarz w tym roku skończył równe siedemdziesiąt lat, pięćdziesiąty trzeci rocznik.
Jeździ.
Jeździ. Auto, słuchajcie, służyło do transportu w sumie dziewiętnastu ludzi. Trzech członków załogi plus szesnastu żołnierzy piechoty. Gotowy do walki, ważył ponad osiem ton, a na oryginalnym W silniku palił jedyne sześćdziesiąt siedemdziesiąt litrów na sto kilometrów przy delikatnej jeździe, bo w terenie potrafił spalić grubo ponad setkę, nawet sto czterdzieści sto pięćdziesiąt litrów na sto kilometrów.
A co teraz tam jest włożone?
W tej chwili silnik z autosana S W czterysta. Dobrze, słuchajcie, będzie trochę bujało, będzie trochę trzęsło, będą zakrętasy jakieś, wywijasy, także prośba o zabezpieczenie wszystkich rzeczy, które gdzieś tam wam mogą powypadać, typu kluczyki, portfele. Ehm, to jest jedna sprawa, druga, najlepiej troszkę się obrócić w kierunku jazdy. Łap-, łapiemy się za burtę jedną ręką, tak? Głowy daleko od pancerza. Trzymać mi się całą drogę, żeby gdzieś na zakręcie nie zjechać z łapy. Tyle, startujemy.
Brawo!
Super!
Kilka praktycznych porad. Do Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego na zwiedzanie bunkrów paniom polecamy założenie spodni. Do tego buty. Buty typu adidasy, raczej nie laczki i nie sandałki.
A straganik?
One nie będą pomocne. Dzieciaki, takie dziesięć lat i starsze, spokojnie można zabrać ze sobą. Dadzą radę. Maluchy, takie mniejsze, raczej nie. Duża różnica temperatur, jest szansa, że się przeziębią. Obiekty absolutnie nie są przystosowane do zwiedzania dla osób niepełnosprawnych. Wózkiem się tam nie wiedzie. Osoby o kulach też będą miały ogromny problem. Szczególnie wyjście. Tam jest ponad sto pięćdziesiąt schodów.
A to też jest czasami ruskie działko przeciwlotnicze.
Naprawdę ciężko. Na dół trzeba zabrać ze sobą latarkę, polar i coś do picia.
Nie wiem, ile tam milimetrów.
Miejscami jest naprawdę ciemno i na dole jest zimno.
Tutaj tu masz przekładnię. Teraz jest zablokowana, nie?
Przed samym rozpoczęciem zwiedzania polecamy także zrobić siusiu na zapas.
Ale działko przeciwpancerne.
Tam na dole nie ma toalet.
Oznaczmy po długiej lufie.
Za to po wyjściu, już tam w tym kompleksie, polecamy pójść na grochówkę.
Jest mało, pięćdziesiąt siedem milimetrów, to jest sześćdziesiąt sześć. Typu beczka.
Prawdziwą, ciepłą, wojskową grochówkę.
Bardzo popularny rosyjski sprzęt.
Naprawdę dobrze robi po takiej wycieczce po tych tunelach.
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest tamto, kochanie.